No, dla mnie te konsultacje są przede wszystkim ważne dlatego, żeby zapewnić społeczeństwu gminy Komprachcice, mieszkańcom możliwość wypowiedzenia się w kwestii tego, że pozostawienie tych dwóch sołectw, sołectwa Żerkowice i sołectwa Chmielowice, jest dla gminy Komprachcice bardzo ważną rzeczą z punktu widzenia jej geografii, z punktu widzenia gospodarczego, ekonomicznego, no i wielu innych aspektów takich, które składają się na całość tej gminy i na jej historię, na tradycję, na kulturę. Straci po prostu dwa sołectwa, które są w decydujący sposób chlubą tej gminy. Nastawione są na potężny rozwój, na nowoczesność. Gmina Komprachcice zainwestowała w Chmielowice, w to nowoczesne osiedle domków tych mieszkaniowych i pojawił się tam naprawdę komfort taki dla mieszkańców. Co prawda jest to osiedle prywatne, ale też część kosztów gmina ponosiła związanych z tą infrastrukturą, z odkupieniem tej infrastruktury, która tam jest wybudowana. Było to okupione przez wiele lat różnymi protestami mieszkańców, ale to osiedle jest ładne. Ono ma odzwierciedlenie również w statystyce gminnej, w podatkach lokalnych, w gospodarczym takim przełożeniu. Zżyte są Chmielowice z gminą całą, no i cała gmina praktycznie nie wyobraża sobie tutaj z informacji mieszkańców, żeby tych Chmielowic i Żerkowic nie było. Jest to część gminy, jest to jej historia, jest to jej chluba.